Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Trylińska i pracuję jako prawniczka Fundacji Ukraina. W dzisiejszym odcinku powiem Państwu o zezwoleniu na pobyt czasowy na podstawie połączenia z rodziną. Przede wszystkim proszę pamiętać o tym, że aby Państwa rodzina mogła skorzystać z tego zezwolenia na pobyt, jedno z Państwa musi przebywać w Polsce na podstawie m.in. pobytu stałego, czy też pobytu rezydenta długoterminowego Unii Europejskiej, albo też pobytu czasowego, tak zwanego Blue Card, albo też na podstawie pobytu czasowego przez okres co najmniej 2 lat, z czego bezpośrednio przed złożeniem wniosku posiadać zezwolenie na pobyt czasowy wydane na nie krócej niż 1 rok. W przypadku, kiedy Państwo ubiegają się o ten rodzaj pobytu, członkowie rodziny mogą być w Polsce, ale mogą też przebywać za granicą. Proszę pamiętać o tym, że jeżeli przebywają oni za granicą, to Państwo muszą sami wypełnić wniosek na pobyt, podpisać go za swoją żonę, męża czy też małoletnie dzieci, a także załączyć do wniosku kopię paszportów, kopię aktów urodzenia oraz aktu ślubu. Te dokumenty muszą być potwierdzone także przez konsula RP. Jeżeli członkowie Państwa rodziny przebywają poza Polską, to już po otrzymaniu takiego zezwolenia na pobyt te decyzje są wysyłane do nich. Państwo te decyzje odbierają i wysyłają do członków swojej rodziny, którzy mieszkają poza Polską, a oni kolejno ubiegają się o takie specjalne wizy na połączenie z rodziną i na podstawie tych wiz przyjeżdżają do Polski, a potem odbierają karty pobytu. Jeżeli podobało się Państwu to wideo, zapraszam do obserwowania nas na YouTubie, zadawania pytań oraz komentarzy na dole pod wideo. Dziękuję.